Tak jest, widzowie, ten tytuł, który widzicie teraz w odcinku, nie jest żadnym clickbaitem. Dlatego tylko zachęcam do zostawienia łapki w górę oraz suba i lecicie oglądać.
I zanim to La Liga ku przepowiedni, może akurat. Nice! Przepowiednia, no chyba jedna z najlepszych. No i zaczynamy. Jedna z trzech totsów La Liga. Dawno nie grałem, w końcu zagrałem, wbiłem te 11 winów i zobaczmy, jaki to będzie tots, po prostu. Jest Fekir. No okej. Tam dużo osób mówiło, że trafię Fekira. 9-3 ocena, nawet potencjalnie pod przepałkę. Zobaczymy, czy zadziała opcja odkrywania. Zadziała, dobrze, więc zobaczymy sobie po odkrywaniu. Zacznijmy może numer 2, zobaczmy, z ciekawości. Jest Courtois, okej, czyli tak jak myślałem, że będzie, jest, spoko. Bo w razie czego już mamy super overall pod ikonę. Także zobaczmy, a weźmy narodowość szybko odkryjmy, chociaż pewnie czat wie szybko. A, Araujo, ta? Okej, no. Araujo jest chyba nic nie warty za bardzo, co? Na szybkości, zobaczmy tutaj po prostu narodowość. Hiszpan, czyli nic specjalnego. Muniain, dobra. 30 tysięcy, nie no, Courtois. Courtois bierzemy pod przepał, więc git karta. W sumie 9-3, 9-5, myślę, że jest całkiem ok, ale zobaczmy co z nagród, bo są paki Ultimate, 25 piłkarzy, 8-4 plus zaraz. Dobra, lećmy. Dawaj te złote paczki, z tego nic dobrego nigdy nie trafiam. Kto chce pakę z dedykacją, subujcie kanał. O, walkout. Nie wiem co to. Nice, Paulista się przyda, więc w końcu pierwsza dobra karta. O! O! FIFA Mity. Nice. Ile to? FIFA Myths. Pozdro Mat HD Game'a. XD, jaka fajna, śmieszna paka. Tabo niewymienna. 8-3 plus gwarantowany, ale może walkout? Jest to jaki? Jest Munian, Muniain, Muniain. Ale spoko, przygarnę, bo jest to z La Ligi. Nice. Nie jest to szał, ale przyda się. Będzie pod przepał. Nice. Jak najbardziej spoko. Ponad 20 pików zrobionych z pierwszego testowego był Alisson 8-9. Zobaczmy co z reszty, dodatkowo jeszcze na końcu jedne z trzech La Liga 8-4+. A zaczniemy od tego. I nie było warto, bo jest to tylko Zapata. Może...
Nice! Bastoni jak w masło. Git. Bastoni, świetna karta. Już tych informów aż tyle teraz nie potrzeba, ale to i tak wciąż fenomenalny traf. To może jeszcze jeden walkout? No, na czacie widzowie dali, że będzie 4 plus walkoutów. No to ja nie wiem, czy wam nie powinno być głupio, bo już trzeci pik i trzeci walkout. No ale trzech z rzędu nie będzie? No nie ma, ale 8-4 wciąż weźmy może Trippierka. No dobra, Stones chyba już powoli <laughs> będzie coraz ciężej. Fajnie w sumie ten Otavio wygląda. 4 na 4. No idealnie pod przepał. Może ta za to nie będzie już tylko pod przepał. Wow! Ale sypie! Jest kolejny! Nice! Canales! Już są 4 nie, 3 walkouty, przepraszam. Nie no, ale tutaj to już nie będzie. Nie, już na spokojnie. Lemar Toty, weźmy Lemara z szacunku. Dobra, no dało najgorszego. Ale weźmy Oh Shitmana. Nie tym razem. No dobra, chyba już drop powoli, powoli spada, ale i tak jest kurde fajnie. Dawać. Dobra, Giroud jest walkout. Czwarty. Raz, dwa, trzy, czwarty walkout, więc no 4 plus na razie jak w masło wchodzi. To ostatni z tej strony. I Aleksandro przyzwoicie, no to jeszcze jedyneczka, jedyneczka. Kto pod numerem 1? Werner. Okej. Pierwsza strona, myślę, że Big W. Okej, Dumfries czy Dumfries. Czyżby już było coraz gorzej? Ale Ndidi spoko. Plattenhardt czy Campos. Ej, tych formów 80 dużo mam i tak są zbędne. Dobra, kolejny pik. 8-4. No dobra, już tutaj tendencja mocno spadkowa. Myślę, że już będzie coraz ciężej, ale jeszcze Karwa bierzemy Daniego. Pyk. No trzeba mieć też trochę szczęścia, żeby z rzędu dwa razy Carvajala trafić. No ale musimy go wziąć. Dobra, może tu? Paredes? Moreno, jest kolejny walkout. Czyli ile mamy walkoutów na ten moment? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Czy będzie dwa ostatnie? W tym jeszcze to. Dwa ostatnie, czat. No może być powyżej 6. No ale tutaj dajcie walkout, żeby... No nie. I czy będzie w tym ostatnim?
Nie ma. No i ten pick chat. Ale jest walkout, okej, jest Muniain, spoko. Myślę, że jak na takie coś jak najbardziej akceptowalnie. Muniain i Carvajal. No to lećmy, zobaczmy, co trafimy. Poszło, oby, no jakiś toc. No jak nie będzie żadnego toca, to byłby chyba hit. Fajnie gdyby był. Ale co tutaj? Dawaj już 8 piątki. Ja pierdzielę. Co jest? Ja pierdzielę. Tu już 8-5, bo inaczej to tragedia. Ja pierdzielę. No Jezu, to jest kurde, jak się zaczęło fatalnie. 8-6. O Jezu. Ale syf. Debrin jedyny, ale shitowa paczka. Aż takie gówno. Ricardo Horta jedyny tost. Tost, dosłownie tost. Nie no, paczka oddała fest. Na początek gry bym się ucieszył. Skład o ocenie 88 właśnie poszedł. Ostatnie SBC i paczka z ikoną Moment 93+ zrobione na głównym koncie i zobaczmy, co trafimy. Paczka historii ikon 93+ na moim głównym koncie po narodowościach, tak standardowo. Ta paczka leci z dedykacją dla top dnia RJ'a, dzięki ci piękne. No i zobaczmy, co trafimy, bo paczka leci w tej chwili. I zobaczmy, oby było coś dobrego. Kurde, żeby żadna... A, nie, nie, LS-y nie. Czyli tak, czekajcie, WKS ma? Chyba nie miał, okej. Lecie, zacznij. Walia, kurde, tu może być Giggs. Może być Giggs na bank. Boję się tej Walii, nigdy jej jeszcze w tym roku nie trafiłem, więc oby nie. No, klasa, dobra, nie jest to Walia. WKS Węgry zaraz zobaczymy, czy coś tu jeszcze... Nie, chyba nie mogłem nawet Andrzeja. No gdzie Andrzej? Nie denerwuj mnie. Nawet z żadnym Andrzejem. No proszę, Węgry, Węgry, nie ma. No niestety, życie nie jest tak piękne. Dobra, na szybko, Szwecja. Nie. Szkocja chyba nie może być. Dobra, Szkocji nie ma. Serbii to na pewno nie, ale już tam nie pamiętam tak dokładnie. To na szybko, okej. Rumunia chyba Hadziego też nie może być, nie. Rosja, Jaszyn jeszcze się trafia? Nawet nie wiem. Czy jeszcze się trafia? Ale nawet nie chcę wiedzieć, że się trafia. Pff, jasne, że tak. Dobra, nie jest to Rosja, Zibi, bo... A.
Okej, nie jest to Rosja, tutaj już nic. JJ to na pewno nie może być. A jeszcze sprawdzę dla pewności, ale nie. Meksyk chyba może być tylko Sanchez. Nara. Dobra, git. Nie, czekajcie, bo ja coś pominąłem. Tutaj byliśmy, to teraz H. Tak, dobra, Jezus, sorry. Tu może być Kamerun, ale mamy Eto, więc nie może być powtórki. Japonia to już na milion procent nie. Irlandia może być? Mogła chyba być, a Irlandia zwykła chyba niezbyt już. Nie mogła być, dobra. Tutaj Ghana chyba nie ma szans. Nie ma szans. Tak samo nie ma szans na Finlandię. Tak nie ma, ale na Danię jest i oby. Nie ma, dobra. Czechy? Nie, nie mogły chyba być. Chorwacja to raczej też nie mogła być, dobra. I Bułgaria, Stoiczkow? Nie, topowa, tak? Nic nie pominąłem, nie. Topowa, widzowie. Zawsze sprawdzam Argentynę na start. Teraz już nie ma Maradony, więc oby nic. Nice! Dobra, nie jest to Armando. Ale nie jest to Hiszpan. No dobra, może być, ale oby nie. Nie jest to Figo, dobra. No, Włocha ani jednego jeszcze nie trafiłem. Czy to jest Włoch? Nie jest Włoch, ej! Argentyna, Włochy, Portugalia. Holandia, Niemcy, Francja. Jezu, te Niemcy. Nie. Okej. Holandia? Zaskoczcie mnie, bo wiem, że Holandia potrafi to zrobić. Czy to jest Holender? Nie jest. No i Anglia. Ja pierdzie... Czekajcie, to już było. Francja, Anglia, Brazylia. Zostały trzy najlepsze. Francja, Anglia, Brazylia. Oczywiście najlepsze pod pewnym wyjątkiem, bo zawsze zostawiam na koniec Anglię też. Gdyby to nie była Anglia, byłoby pięknie. Ale jest za duża szansa. Kto? Nie, no to jest Anglia. Dobra, sprawdzamy, czy to jest Anglik. Nie jest! Francja albo Brazylia. Let's go! Czy to jest Francja? Bo Kantonę już mam. Ale nie. Proszę, fajnie jakby to nie była Francja, ale... Brazylia! Brazylia, widzowie! <laughs> Come on! Co może być z Brazylii? Przed czas na... No jest to na pewno Brazylia, ale kto? Błagam, pierwszy raz w życiu Ronaldinho, Ronaldo, Pele. To byłoby coś. Oby nie ten Sokrates i Rivaldo, bo to będzie najgorsze. Reprezentacja Brazylii i do naszego składu dołącza Cafu. Cafu. No Cafu. A kurde, czemu nie Nazario, no? Cafu, kurde. No jest Brazylia, ale szkoda. Ile ten Cafu jeszcze chodzi? Milion. Nie no, zajebisty traf. Szczerze zajebisty traf.
Z milion końców. Myślę, że na to, co można było strafić Big W, ale szkoda. A upgrade kolejny, ja wiadomo. Upgrade kolejny, standard.
Jak zobaczyłem Brazylię, liczyłem, że będzie jeszcze grubiej, ale i tak myślę, że jest całkiem nieźle. Dzięki za oglądanie, za łapki w górę, suby i widzimy się już jutro. Do usłyszenia.